Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i wracamy do Zagrajmy This War of Mine. Ty się idź prześpij. Ty się idź prześpij. Co ty tutaj masz? To była dobra wymiana, pomogliśmy sobie nawzajem. Wspaniale. Idź spać. Ty jesteś lekko ranny. Ale mówi się trudno. Zjedz. Głodny, lekko ranny i zmęczony. Widzicie, że powłóczy już nogami. Więc nie jest zbyt dobrze z nim. Każemy mu zjeść, każemy mu, żeby ugotował kolejne posiłki i wtedy damy mu odpocząć. Świetnie. Ugotuj duży posiłek. Wystarczy mi jeden na razie, więc zrób. Nie będę szaleć. Wiecie, trzeba być spokojnym. Co ty tu masz? Kiedyś byłem optymistą, jednym z tych, co zarzekali się, że nie dojdzie do wojny. W końcu wojna wybuchła tylko w jakimś odległych krajach trzeciego świata. A przynajmniej tak mi się wydawało. Nawet słuchając wiadomości, które z dnia na dzień stawały się coraz straszniejsze, nie wierzyłem w to, co miało się wydarzyć. Świetnie. Ty idź tu. Zadowolony, głodny i zmęczony. Pójdziesz zjeść. Ty odpoczywaj. Już chodzi normalnie, bo ma tylko dwa negatywne wskaźniki. Ale tak, głodny, zadowolony i zmęczony. Świetnie. On sobie akurat odpocznie i go wtedy nakarmimy. Dobrze, pomagamy sobie nawzajem, jak Marko i ci ludzie w garażu. Świetnie. Cieszę się, że jesteś zadowolony. Dbanie o twój dobry stan zdrowia jest dla mnie czymś bardzo ważnym. Najpierw zrobimy siekierę. Kurwa mać. Aha, bo ja nóż zrobiłam. No, ja. Ach, dobra. Trzy elementy broni mi są potrzebne. A już są na jedzenie, więc w sumie mogę iść do tego niebezpiecznego miejsca i tam poszukać trochę rzeczy. Co chcę, żebyś zrobił? Nie chcę, żebyś tutaj nic na razie robił. Chcę, żebyś to ulepszył. Tak. Fuck the war. Dzisiaj chyba nikt do nas nie przyjdzie, bo już jest po 10. Oni zwykle tak o 10 zaczynają wychodzić stąd i przychodzą do nas przez godzinę. Tak jakoś. Zobaczymy, co jest nam też potrzebne na ogródek warzywny. Czy może ogródek warzywny się robi na trzecim poziomie? Zobaczymy. Ogródek ziołowy, zielarnia. Czyli ogródek warzywny jest na trzecim poziomie. Tutaj potrzebujemy części. Tak, potrzebuję elementów broni. To jest po prostu najważniejsze w tym momencie. Elementy broni. I znowu nie sprawdziłam wczoraj radia. No kurde. Dobra, zrób to.
Części. Okej. Zrób. Co jest nam potrzebne? Są nam potrzebne elementy broni. Elementy broni. Drobiazgi drewno. Drobiazgi drewno. Standardowo. Coś jeszcze? W sumie tyle. Dobra. Najważniejsze są w tej chwili elementy broni. O, świetnie. Wypoczął, więc możemy wysłać Pawlego do spania. Ty się najadłeś. Ty się najadłeś. Świetnie. To ty idź najpierw zjedz, chociaż w sumie najpierw może założysz. I potem zjesz. I możemy kończyć. Zrób. Fuck the war. Wiecie co, może na tę noc zostawię Pawlego na czatach, skoro nas zaatakowali poprzedniej nocy, a to nie są jakieś... W tym momencie nie są te agresywne noce, jak ja to lubię nazywać, więc możemy zostawić Pawlego na czatach. Mhm. Na jakiś czas wystarczy. Świetnie. Usiądź sobie. Zadowolony, zmęczony. Lekko ranny. Dochodź do siebie, lecz się. I dobra. W takim razie na dziś to tyle. Noc. Ty szukaj zapasów, ty śpij w łóżku, ty czuwaj. Mhm. Jest coś nowego? Nie. Czuwaj, szukaj zapasów, śpij w łóżku. W takim razie idziemy do bliźniaka. To jest dużo broni i się troszkę cykam tu iść, ale niestety nie mam wyjścia. Do supermarketu myślę wyślę Pawlego, ponieważ ten facet, jakby się trafiła ta niefajna część, to ten facet ma karabin. I jak będziemy od niego szybko uciekać, to szybko straci nas z pola rażenia i szybko będziemy mogli mu uciec. Więc to jest fajne. Dobra, idziemy do bliźniaka. Uff, trzymajcie za mnie kciuki. Przygotuj się. Weźmiemy lockpicki. Dlaczego nie łom? Lockpicki są ciche. Łom jest głośny. I kiedy idziemy w miejsce, w którym jest niebezpiecznie, lockpicki się nam bardziej przydadzą. Więc szukaj zapasów. Elementy broni są dla mnie po prostu w tym momencie najważniejsze, bo naprawdę potrzebuję tej siekiery. Właściwie stąd dochodzą głosy wystrzałów, lepiej mieć się na baczności. No, idź powoli.
Lezie tu przez podwórko. A to menda, czego od nas chce? Tak, mówię o nas. Uhuhu! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Odkryli nas. Zaczął do nas strzelać. Miał na nasze szczęście tylko Marko, ale nie znalazł nic ciekawego, niestety. Tak. Głodny, zmęczony, zadowolony. Spoko. No niestety, dzisiaj nic nam się nie udało zrobić. Ty jesteś głodny. Wstawaj, grubasie. Będziesz leżał. Oni będą odpoczywać, a ty będziesz pracował. Ciekawe, co możesz zrobić. Jak ja nie mam nic. Możesz zrobić łóżko. Możesz zrobić piecyk. Znowu, że mnie Możesz zrobić piłę. W sumie myślę, żeby zrobić piłę. Zobaczymy, zrobię piłę. I udamy się, myślę, do tego miejsca, gdzie jest ten facet, który głodował. Sprawdź radio. Będzie ciepło i bezchmurnie. Większość zwierząt zniknęło z ulic miasta. Rodziny o tym pamiętać przy zakupie mięsa z podejrzanych źródeł. Miasto Pogoren cierpi na brak najbardziej podstawowych towarów. Jeżeli sytuacja się utrzyma, ludzie wkrótce zaczną przeszukiwać miasto w poszukiwaniu przydatnych rzeczy. Tak. Słuchaj co muzyki klasycznej. Nie mam nic innego do roboty. Usiądź sobie. Przydałoby mi się jeszcze jedno warzywo. Wiecie co? Zrobię tyle filtrów, ile się da. Filtr. 3. Spoko. No tylko 9 drobiazgów. Spoko. Ale dobra, mam nadzieję, że dzisiaj przyjdzie koleś do handlu. Fajnie by było. Niestety w nocy nam się nie udało nic zrobić. Zauważyli nas od razu. Burczy mi w brzuchu. No szkoda. Szkoda mi ciebie bardzo.
Jej! Handlarz. Cały czas trzymam dłoń na wsadzie, a w tej grze wsad jest niepotrzebny. Takie przyzwyczajenie mam dziwne. Otwórz te drzwi. Witaj! Zdrastwujcie! Masz warzywa? Nie masz warzyw! Dlaczego nie chodzisz z warzywami? He? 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 Burczy mi w brzuchu. Masz elementy broni. Dobrze jest wyrabiać własny bimber, nawet ten domowej roboty, ponieważ on jest drogi. Mimo wszystko. Nawet jeśli nie możemy go używać w lekach ani nic takiego, to on jest drogi i możemy go przehandlować za coś fajnego. Więc dobra, mamy 3 elementy broni. I co ci mogę oddać? Świetnie, umowa stoi. Wspaniale. Cieszę się bardzo. Co ty tu jeszcze masz? Co mi możesz dać? W sumie drobiazgi mi się przydały. 4, 8, 12. Może nawet bez tych dwóch. Też nie. Tego ci nie dam na pewno. Potrzebuję niestety 4. Zobaczmy najpierw tak. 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 Świetnie umowa stoi. Wspaniale. Nic z tego nie będzie. Nic z tego nie będzie. Okej. Na razie tak. Zgoda. Będę mieć do drewna. Co tu jeszcze masz? Co mi możesz dać? Zastanawiam się, czy od niego nie wysępić bandaża, ale oni już nie będą mieć więcej jedzenia. Więc nie wiem, czy mi się opłaca tam iść. Zobaczmy. Masz 3 filtry, ale ja też mam 3 filtry. Twoje filtry nie są mi potrzebne. Drobiazgi by mi pasowało wziąć. Co mi możesz za to dać? Powiedzmy książkę. Nic z tego, nic z tego, nic z tego. Nie, w takim razie. Co ja ci mogę ogólnie dać? Mogę ci dać to, mogę ci dać to. To mi nie będzie potrzebne. Ile mi możesz za to dać? 4 mi możesz za to dać. To też mi będzie potrzebne. Powiedzmy, dorzucę ci 2 książki. Aha, czyli jedna książka jest równowartością dwóch tych. 2 książki mi wystarczy. Wystarczy mi nawet jedna książka. Więc proszę cię bardzo.
Chodzi o to, że oni mieli co czytać. Potrafią czytać jedną książkę jednocześnie. Czują się z tym po prostu lepiej. W sumie tyle. Na razie tyle. Zobaczmy, czy on mi może zrobić siekierę. Jak mi może zrobić siekierę, to go odeślę. Tak, może. Zrób. Okej, zrobimy siekierę, odeślemy go i porąbiemy wszystko drewno tutaj. Okej, wyspałeś się? Świetnie, odeślij go. O, ty też jesteś wyspany. Wspaniale. Wszyscy są wyspani i zadowoleni. Idź tutaj, ty idź sobie posiedź tutaj. Bruno, odeślisz go. Spoko. Ty pójdziesz założyć filtr. Ciebie będę wyzyskiwać. A co? Zrób. Marko. Tutaj na górze jest do porąbania trochę rzeczy. Przydałoby mi się jeszcze jedno warzywo na serio. Ty sobie możesz tutaj usiąść. Ty sobie będziesz tutaj, Bruno, siedział. Wspaniale. Zbierz to wszystko. Tak, i to super, wspaniale po prostu. Co tutaj jest jeszcze? Tutaj mi to mi porąbiesz. W sumie najpierw porąb to. A później porąbiesz to z tej strony. No i wspaniale. Już nam się zaczyna jakoś układać. Już nie potrzebuję elementów broni, ponieważ już mam siekierę. Yeah! Dobra. Czyli elementy broni mogę wykreślić. Natomiast potrzebuję drobiazgów i drewna. W takim razie idziemy tam do tego gościa, który jest sam prawie trupem. Myślę, że nawet wezmę jedno mięso i mu po prostu dam. Będziemy dobrym człowiekiem. A co? Jest miejscem, gdzie możemy choć przez chwilę zapomnieć o wojnie. Wiem, co zrobię. Wiem, co zrobię, bo tutaj przemyślenie. Mamy tylko jedno krzesło, mamy łóżko i możemy spać w dobrych warunkach. Jeśli ktoś się rozchoruje, już będzie ranny, mamy miejsce, gdzie może odpocząć. Mamy radio i lubimy go słuchać. Naprawdę brakuje nam książek. Dobra lektura jest lekiem na całe zło. Pobyt tu zapewnia odrobinę wytchnienia w tych ciężkich czasach. Mury podziurawione są jak sito. Nasze schronienie nie jest bezpieczne, musimy być czujni. Tak. Dlatego teraz weźmiemy i wykorzystamy to drewno do załatania dziur. W takim razie ty idź tutaj.
I będziesz łatał dziury. Weź wszystko. I ty, tak. Deskowanie. Zrób deskowanie. Ty robisz deskowanie. Ty idziesz ciąć drewno dalej. Tak, dzięki temu nasze schronienie będzie bezpieczniejsze i będzie się naszym wrogom trudniej dostać do naszego domu. Będziemy dzięki temu bezpieczniejsi. Zbierz to. Weź wszystko. Porąb to. Weź wszystko. Skończyłeś? Świetnie. Zrobisz jeszcze jedno deskowanie. Wykonaj deskowanie. Tak. Zbierz wszystko. No i gdzie to deskowanie? No rób. Weź wszystko. Wspaniale. Ty w takim razie... Nie, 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 nie. Ty idź tu. Masz robić deskowanie. Prawdopodobnie nie skończysz, ale... Dobra, o 8 się kończy nam czas. I co mi jest potrzebne? Mam 16 drewna. Drobiazgi mi są potrzebne. Drobiazgi. Wykrzyknik sobie postawię przy drobiazgach. Drewno tam. Mech. Mech sobie zapiszę. Mech. Nie potrzebuję tak do końca. Części mi się mogą przydać. O, piłkę sobie tam wezmę. Wezmę piłkę i wezmę żarcie. I myślę, będzie spoko. Mam dużo paliwa. Załóż. On raczej nie skończy tego przed nadejściem nocy. Ale on skończy to. Przynajmniej powinien. Zobaczmy. Czy zdąży? Czy zdążą nasi dzielni panowie? Nie zdążyli. Ty czuwaj. Ty w sumie też czuwaj. A ty szukaj zapasów. Uuu, ile mamy nowych. Hotel. Niewielki, acz luksusowy hotelik, będący niegdyś własnością biura podróży Pogoren, obecnie zajmują go uzbrojeni bandyci. Co jakiś czas z budynku dochodzą wrzaski. Lepiej trzymać się z daleka, tak. To jest niebezpieczne miejsce. Trzeba bardzo uważać. Szpital. Szpital miejski. Był wielokrotnie ostrzeliwany. Potem jeszcze wybuchł tu pożar. Wielokrotnie padali go bandyci, a mimo to wciąż działa w jednym z jego skrzydeł. Nadal znajdują się pacjenci i ratowane jest ludzkie życie. To zasługa dyrektora Jefflimowa. Ten słynny chirurg niezłomnie trzyma w ryzach pozostałych pracowników. Tak, tu możemy iść, jak będziemy mocno ranni.
Ostrzalana szkoła. Tak, tu są bezdomni. Tutaj nie ma niebezpieczeństwa. Ogień z moździerzy uszkodził szkołę. Ostatnie zajęcia odbyły się tu dawno temu. Niedawno budynek zajął oddział rebeliantów. Być może pohandlują z nami. W ostrzanej szkole chyba nie ma rebeliantów. Czy są? Możliwe, że są. Tu są chyba bezdomni, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Niewielka kamienica. Ta stara kamienica oddzielona należała niegdyś do pewnego starego małżeństwa i ich syna. Uciekli jednak, nim rozpoczęła się oblężenie. Krążą plotki, że kręcą się tam podejrzane osobniki uzbrojone po zęby. Jeśli mamy tam iść, musimy mieć się na baczności. Tak. Tutaj warto iść z bronią. Więc tak, my idziemy do rudery. Szukaj zapasów, czuwaj, czuwaj. Materiały, broń i części. Tak. To jest potrzebne. Zapomniałam, że to będzie 8. dzień, będzie nam potrzebne jedzenie, ale cóż, mamy dużo jedzenia, więc się przygotujmy. To nam powinno wystarczyć. I piłka jest mi potrzebna. Tak. Szukaj zapasów. Damy mu mięso. Double the watch. Tak, on jest tutaj. Dzień dobry. Przestraszyłeś mnie. Tak, wiem. A to jest martwy człowiek. Serio? Aha, to jest ten koleś, który zginął. On chyba wychodzi. Co to za dźwięk? To jestem ja, przecież wiem, że tu jesteś. Powiedz, że idziesz sobie stąd. On chyba będzie ze mną szedł. Niestety ten koleś, któremu chcieliśmy pomóc, zmarł. Wszystko na to wskazuje. Idziesz za mną szedł? Nie, idziesz w inną stronę. Wspaniale. Zabierzmy stąd wszystko, co możemy. Co tu jest? Weź wszystko. Najwyżej przeniesiemy to na dół i wtedy będziemy z dołu to zbierać. Jest woda. Już miałam nadzieję, że jest tutaj żarcie, nie?
Są mi potrzebne drobiazgi. Jednak weźmiemy sobie to wszystko, żeby mieć po prostu łatwiejszy dostęp do tego. I tyle. Dobra. Zostawię to. I co mi jest potrzebne? Są mi potrzebne drobiazgi. Pamiętam, że tu było dużo drobiazgów. Weźmiemy książkę. Weźmiemy części. Weźmiemy dwa drewna, wiecie, tak mech. I teraz pozbieramy resztę drobiazgów. Ja nie mam zamiaru z tobą zadzierać, weź człowieku zostaw. Mogłabym cię zdjąć na hita, wiesz? Tutaj nie ma nic. Czyżbym wyzbierała wszystkie drobiazgi z ran? Stąd? Będziesz mnie obserwować. Tak się boję. Się trzęsę. Znowu, żem przedłużyła odcinek. Ale to było bardziej specjalne. Kurde, nie ma tu nic. Zbieram wszystkie drobiazgi, jakie tu są. Tu jest trochę drobiazgów. Powiedzmy, że tutaj też jest trochę drobiazgów. Tak. Dziękuję bardzo. Okej, więcej stąd nie zbiorę. Tego też nie, tego też nie. I wody też nie. W sumie zostawię to. Pozbieram stąd wszystkie drobiazgi, jakie tylko mogę. By się już nie łudzić, że tutaj coś jest. Mogę jeszcze książkę, stąd nic. No. Okej. Wyjdź, wracaj do domu. Muszę zapamiętać, że on tutaj chodzi. Marko wrócił. It's me, Mario. Nie, to nie to. Było coś innego. Ale dobra. Dzień ósmy. Udało mi się masę fajnych rzeczy. Co za noc. Było spokojnie? Tak, było spokojnie. Świetnie. Dużo zebraliśmy. Kontynuuj. Macie jakieś bio, coś tam? Nie. Ale dobra. Resztę rzeczy zrobimy sobie dalej. W tym odcinku dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych. Na razie.